Sprawozdanie Komisji Infrastruktury oraz Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej o obywatelskim projekcie ustawy o rodzinnych ogrodach działkowych, poselskim projekcie ustawy o ogrodach działkowych, poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o rodzinnych ogrodach działkowych, ustawy o podatku rolnym oraz ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, poselskim projekcie ustawy o ogrodach działkowych. Witam również w imieniu Sejmu przedstawicieli działkowców, którzy są na galerii. Sejm wysłuchał sprawozdania komisji przedstawionego przez panią poseł Krystynę Sibińską oraz przeprowadził dyskusję, w trakcie której zgłoszono poprawki. W związku z tym Sejm skierował ponownie projekt ustawy do komisji w celu ich rozpatrzenia. Dodatkowe sprawozdanie komisji zostało paniom i panom posłom doręczone w druku nr 1811-A. Przystępujemy do trzeciego czytania. Proszę o zabranie głosu sprawozdawcę komisji, panią poseł Krystynę Sibińską.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Komisje Infrastruktury oraz Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej na posiedzeniu w dniu 20 listopada rozpatrzyły zgłoszone w drugim czytaniu poprawki i rekomendują przyjąć poprawkę od 1 do 17, 19, 21 i od 26 do 28 oraz odrzucić poprawkę 18, 20 i od 22 do 25. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani poseł. Przechodzimy do głosowania. Komisje wnoszą o uchwalenie projektu ustawy zawartego w sprawozdaniu w druku nr 1811. Komisje przedstawiają również poprawki, nad którymi głosować będziemy w pierwszej kolejności. W poprawkach od 1 do 12, od 15 do 17, 19, 21 oraz od 26 do 28 wnioskodawcy proponują zmiany o charakterze redakcyjno-legislacyjnym. Nad tymi poprawkami głosować będziemy łącznie. Komisje wnoszą o ich przyjęcie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem poprawek od 1 do 12, od 15 do 17, 19, 21 oraz od 26 do 28, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 447 posłów. Za oddało swój głos 446 posłów. Przy braku głosów przeciwnych i jednym głosie wstrzymującym stwierdzam, że Sejm poprawki przyjął. W 13. poprawce wnioskodawcy proponują skreślić ust. 5 w artykule 39 projektu ustawy. Komisje wnoszą o przyjęcie tej poprawki. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem 13. poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 445 posłów. Za oddało swój głos 444 posłów. Przy jednym głosie przeciwnym i braku głosów wstrzymujących stwierdzam, że Sejm poprawkę przyjął. W 14. poprawce wnioskodawcy proponują skreślić ustęp 4 w artykule 41 projektu ustawy. Komisje wnoszą o przyjęcie tej poprawki. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem 14. poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 447 posłów. Za oddało swój głos 446 posłów. Przy jednym głosie przeciwnym i braku głosów wstrzymujących stwierdzam, że Sejm poprawkę przyjął. Poprawki od 15 do 17 już rozpatrzyliśmy. W 18. poprawce do artykułu 67 projektu ustawy wnioskodawcy proponują, aby działka, o której mowa w artykule 13 ust. 3 ustawy o rodzinnych ogrodach działkowych oraz inne podstawowe jednostki przestrzenne rodzinnego ogrodu działkowego o powierzchni przekraczającej 500 m2 i wykorzystywane w celach, o których mowa w tym przepisie, stawały się działką w rozumieniu niniejszej ustawy. Komisje wnoszą o odrzucenie tej poprawki. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem 18. poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 447 posłów. Za poprawką oddało swój głos 22 posłów. Przeciwnego zdania było 423 posłów. Dwóch posłów wstrzymało się od głosu. Stwierdzam, że Sejm poprawkę odrzucił. Poprawkę 19 już rozpatrzyliśmy. W 20. poprawce polegającej m.in. na dodaniu punktu 3 w artykule 71 ust. 1 projektu ustawy wnioskodawcy proponują, aby zebranie działkowców, o którym mowa w tym przepisie, w drodze głosowania podejmowało uchwałę o wyodrębnieniu rodzinnego ogródka działkowego ze stowarzyszenia ogrodowego i powierzeniu prowadzenia rodzinnego ogrodu działkowego istniejącemu stowarzyszeniu. Z tą poprawką łączą się poprawki od 22 do 25. Nad tymi poprawkami głosować będziemy łącznie. Komisje wnoszą o ich odrzucenie. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Jarosława Żaczka.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Kilka pytań do pani poseł sprawozdawcy. Czy ustawa w obecnym kształcie daje silniejszą pozycję stowarzyszeniu powstałemu w wyniku przekształcenia PZD w stosunku do nowych stowarzyszeń? Czy stawia trudne do spełnienia warunki frekwencji przy wyodrębnieniu się ze struktur PZD? Czy zawiera jakiekolwiek regulacje prawne dla istniejących w całej Polsce stowarzyszeń ogrodowych, które z różnych powodów już się usamodzielniły? I czy daje możliwość przekazywania tym stowarzyszeniom zarządzania rodzinnych ogrodów? Poprawki, które będziemy głosować za chwilę, mają na celu naprawienie tego błędu, dają możliwość podjęcia uchwały o powierzeniu prowadzenia ogrodu istniejącym i działającym już w całej Polsce stowarzyszeniom ogrodowym, które już się usamodzielniły.
Jeśli jej nie przyjmiemy, ustawa uchwalona w obecnym kształcie zniszczy w zarodku oddolne inicjatywy i aktywność społeczną działkowców. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Odpowiedzi udzieli sprawozdawca komisji poseł Krystyna Sibińska.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Szanowni Państwo. Ustawa przewiduje możliwość wydzielania się stowarzyszeń z istniejącego obecnie Polskiego Związku Działkowców. Umożliwia również funkcjonowanie stowarzyszeń, które funkcjonują w innych realiach. Co prawda nie dotyczy to tych stowarzyszeń, ale te organizacje, które na ogrodach działkowych funkcjonują inne niż PZD, będą mogły funkcjonować. Wprowadzony został obowiązek zwołania w ciągu 12 miesięcy zebrań, na których działkowcy będą mogli się określić i wybrać stowarzyszenie, wydzielić i wybrać stowarzyszenie, które będzie zarządzało ich ogrodem. Dziękuję.
Dziękuję pani poseł. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem poprawek 20 oraz od 22 do 25, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 447 posłów. Za oddało swój głos 27 posłów. Przeciwnego zdania było 418 posłów. Wstrzymało się od głosu 2 posłów. Stwierdzam, że Sejm poprawki odrzucił. Poprawkę 21 i od 26 do 28 już rozpatrzyliśmy. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu ustawy. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Zbyszka Zaborowskiego.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Przeszliśmy długą drogę od wyroku Trybunału Konstytucyjnego i przedstawienia przez Platformę Obywatelską likwidatorskiego projektu o ogrodach działkowych, w którym chciano obciążyć działkowców pięciokrotnością podatku rolnego, dokonać nacjonalizacji i komunalizacji majątku Polskiego Związku Działkowców i zlikwidować ten związek. Dzisiaj jednak po przeszło roku pracy mamy wypracowany dobry projekt ustawy oparty na obywatelskim projekcie przedstawionym przez milion polskich działkowców.
Pytanie, panie pośle.
Panie premierze, już pani marszałek, panie premierze, dlaczego tak długo trwało dochodzenie do rozumu i przyjęcie obywatelskiego projektu? A do przedstawicieli inicjatywy ustawodawczej, czy bez ogólnopolskiej reprezentacji polskich działkowców moglibyśmy uratować miejsce wypoczynku miliona polskich rodzin? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Proszę o zabranie głosu pana posła Tomasza Makowskiego.
Pani Marszałkini, Panie Premierze, Wysoka Izbo. W demokratycznym państwie jest tak, że opozycja wytyka błędy. Rządzący mogą przyjąć bądź nie. Milion obywateli, reprezentanci, którzy tam siedzą, witam was, złożyli projekt ustawy, nie braliście tego pod uwagę. Aż do dzisiaj. Cieszę się. Ale panie premierze, ogrody działkowe do dzisiaj były reliktem. Teraz są przyszłością, przyszłością tych ludzi. Twój ruch ma propozycję, a mianowicie stworzenie tak zwanego ogrodnictwa miejskiego. Tak jak to ma miejsce w Kopenhadze. Pięknie zrobione ogrodki, ogródki działkowe. Tak samo jest w Detroit. I panie premierze, mam do pana pytanie. W tej chwili pracujemy nad strategią rozwoju miast. Czy pan uwzględni, żeby ci działkowcy mogli hodować warzywa, mogli, panie premierze Piechociński, dla grup producenckich sprzedawać, żeby mogli ekologiczną żywność produkować, żeby tam w tych parkach ogrodów działkowych można było wypoczywać i żeby można było jeździć rowerami. Panie premierze, proszę uwzględnić. Dziękuję.
Co to jest? Bardzo proszę o zabranie głosu pana premiera Piechocińskiego, Janusza Piechocińskiego. Bardzo proszę.
Chciałem głos zabrać jako poseł Janusz Piechociński, poseł z okręgu podwarszawskiego, który nie dopiero dzisiaj przypomniał sobie, że są ogródki działkowe. Był z ogródkami działkowymi, był na ogródkach działkowych i dziękuję wszystkim tym, którzy w pracach legislacyjnych zrozumieli wreszcie, jak ważna jest ta przestrzeń obywatelskiej aktywności. Dziękuję bardzo.
Co to jest? Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Nie słyszałam, żeby się odnosił pan premier do pana, panie pośle. Proszę zająć miejsce. Pan Wojciech Zubowski. Bardzo proszę, panie pośle, na miejsce, proszę. Nie zauważyłam. Dobrze, zaraz sprawdzę, czy było wymienione nazwisko.
Dziękuję. Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Mam pytanie skierowane do pana premiera. Pan i pański rząd, pańscy parlamentarzyści odrzuciliście wniosek o referendum w sprawie sześciolatków. Odrzuciliście wniosek o referendum w sprawie podniesienia wieku emerytalnego. Odrzuciliście obywatelski projekt ustawy o zachowaniu pakietu większościowego akcji Lotosu. Dzisiaj po raz pierwszy będziemy głosować nad obywatelskim projektem, który ma szansę na wejście w życie. Niedawno obchodziliśmy półmetek kadencji. I mam do pana, panie premierze, pytanie. Jedna ustawa na 2 lata to dużo czy mało? Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Jarosław Żaczek.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Była szansa na uchwalenie dobrej ustawy dla wszystkich działkowców i niestety Sejm z tej szansy po raz kolejny nie skorzystał. Po raz kolejny po wyroku Trybunału Konstytucyjnego kwestionującego funkcjonowanie PZD związek wychodzi jeszcze silniejszy. Po raz kolejny w tym parlamencie zdecydowano o losie setek tysięcy Polaków, kierując się partykularnym interesem, bo PiS odeszło od swoich przekonań, a Platforma głosuje teraz przeciwko swoim propozycjom. Zapowiedź skierowania nowej ustawy do Trybunału przez samych działkowców wystawia Sejmowi właściwą ocenę. Ta ustawa nie jest wynikiem kompromisu i wszyscy, którzy pracowali nad tą ustawą, dobrze o tym wiedzą. Sankcjonuje skostniałe struktury i urągające często zasadom demokracji działania. Klub Solidarnej Polski zagłosuje za tą ustawą, bo musi być ona uchwalona. Rozumiemy dobrze troskę i obawę wszystkich działkowców o przyszłość ogrodów i będziemy wspierać działania działkowców.
Panie pośle, dziękuję bardzo. Czas minął. Wygłosił pan oświadczenie zamiast zadać pytanie.
Dziękuję bardzo.
Pan poseł Piotr Zgorzelski. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo, Szanowni Działkowcy. W imieniu Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego miałem zaszczyt reprezentować nasz klub podczas prac w Komisji Nadzwyczajnej. Komisji, która wypracowała być może nie projekt marzeń, ale projekt, który pozwala zachować prawo do gruntów i majątku, a z drugiej strony pozwala zrzeszać się na warunkach dobrowolności z tą brzegową gwarancją, że aby być działkowcem, nie trzeba należeć do żadnego stowarzyszenia. Dziękuję bardzo serdecznie inicjatywie ustawodawczej za determinację i wspieranie działkowców i tym wszystkim posłom, którzy poprą projekt ustawy. Dziękuję.
Ja też dziękuję za oświadczenie. Dziękuję, panie pośle. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu ustawy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy o rodzinnych ogrodach działkowych w brzmieniu proponowanym przez Komisję Infrastruktury oraz Komisję Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej wraz z przyjętymi poprawkami, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 443 posłów. Za oddało swój głos 441 posłów. Przeciwnego zdania było 2 posłów. Nie było głosów wstrzymujących. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o rodzinnych ogrodach działkowych. Powracamy do rozpatrzenia punktu 7 porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Sprawiedliwości.